Cześć, witajcie w następnym filmie na moim kanale, filmie z cyklu prezentacje. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować wagon platformę firmy ROCO. Jest to wagon z orzełkiem PKP, trzecia epoka, typ wagonu PDKEKS, numer katalogowy 66 00060 A0. Jest to wagon platforma z ładunkiem szyn. Na razie jeszcze nie pomalowane. Na pewno będzie jakaś tam mała modyfikacja tego ładunku. Także tak oto się prezentuje w opakowaniu. A że teraz jest jakaś promocja wyprzedażowa co niektórych modeli ROCO. Także w sumie będzie ich 4 sztuki. Piąta sztuka dojdzie tego wagonu z zestawu 4 wagonów. I o dziwo, tu ten wagon jest opisany, tak jak mówiłem, trzecia epoka. Tamten zestaw cały, a na zdjęciach przynajmniej wagon się niczym nie różni. Jako epoka czwarta. Przyjdę, zobaczymy, porównamy, czy to jest to samo. Także wyciągnijmy model z pudełka. Pudełko na bok. Nie wiem, czy budowa podłogi jest właściwa. Trudno mi się na ten temat wypowiedzieć.
Widzimy, właśnie widzimy, ja widzę, wy tam ciężko będzie dojrzeć. W kamerze trochę inaczej pokazuje. O. Oznaczenie wagonu, numer katalogowy, znaczy seryjny, ewidencyjny wagonu, PKP, orzełek. Jakość ostoja jest opisana. Powiem tak, na żywo, no mówię, nie chce coś mi to światło współpracować dzisiaj ze mną, a przez to ostrość. Spód wagonu jest naprawdę fajnie odwzorowany, jak na tą klasę cenową, porównując do platform Artiteka. W sumie porównać nie można, bo tamto jest manufaktura, w innej technice wykonana, z tego co mi wiadomo. Tu mamy drugą stronę wagonu, niż fabrycznie tego modele z odlewów wtryskowych, przypisane do stacji Ostróda, dyrekcja Olsztyn. Także postawmy ten wagon na torach, połóżmy ładunek i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Wagon już stoi na torze, może nie idealnie w kadrze. Tu mamy ładunek do niego, szyny rokowskie, jedną stronę trzeba, szyny modelowe. Da radę chwycić, o, ostrość.
Nie uciekaj. Warunki jezdne bardzo dobrze. Jak na Roco. Do tego w opakowaniu, w pudełku są jeszcze kłonice do zamontowania, do zamocowania. W najbliższym czasie, jak już tą szafkę będę miał sławetną, zrobioną, to wagony będą skompletowane. Także tak oto się prezentuje wagon na torze. W następnej scenie zobaczymy wszystkie wagony wypakowane. Pobawimy się w małe manewry, jakiś przejazd sfilmujemy, nagramy całego zestawu 4 wagonów. Jak widzimy, wszystkie wagony już mamy na torach. No, żeby zadość się stało w sumie tradycji, co powinno ją ciągnąć, to zatrudniłem dzisiaj, no może nie stonkę, bo to w sumie jest kociołek. No ale chciałem, żeby lokomotywa była z dźwiękiem, także postanowiłem, że to będzie ta lokomotywa. Dzisiaj się z nami bawiła. Także startujemy.
Skład mamy sformowany, więc za chwilkę będziemy mogli ruszać na szlak. I powoli przygotowujemy się do wyjazdu.
68 40 15 do Wronek. Słucham 15. Jedzie parzysty osobowy i z czwartego pojedziemy do przodu. Dobrze.
Gari, lokomotywa od 8 4 3 się na Idziemy na łącznik z łącznika na 109 i z powrotem na 102 zajęty. Przyjąłem.